Dla młodej drużyny VolleyWrocław to kolejne nowe doświadczenie. Duża liczba meczów plus kamery telewizyjne, więc i presja. Oprócz przeciwnika właśnie jeszcze z tymi dwoma elementami będą się zmagać wrocławianki.
Terminarz tak nam się ułożył, tak powiem, Liga Profesjonalna rządzi się swoimi prawami, jeśli chodzi o, o transmisje telewizyjne. To też czasami ma wpływ na ustawienie kalendarza, stąd taki, takie skumulowanie meczów między jedenastym a, a dwudziestym. Będziemy tam mieli okazję zagrać dwa mecze telewizyjne. Jak mówię, kosztem coś, kosztem czegoś. Dzięki temu, że będziemy w telewizji, to niestety musimy zmierzyć się z wyzwaniem, jakim jest granie co dwa trzy dni.
Ten tydzień dla siatkarek z Wrocławia łatwy nie jest. Trening tak naprawdę goni trening. W kolejnych dniach jednak będzie czas tylko na granie i na relaks.
Na pewno w tym okresie, jak jest takie intensywne granie, to zespół, który zespół, jeżeli będzie potrafił wypoczywać, to to jest czasami cenniejsze niż, niż dodatkowe trenowanie, dlatego też na pewno wykorzystamy ten spokojny tydzień teraz na ciężką pracę i przygotowanie się pod aspektami techniczno-taktycznymi do, do tego maratonu tych czterech meczów, a tam po prostu będziemy musieli zebrać owoce pracy, jaką wykonamy w najbliższym tygodniu.
Nad czym do środy, czyli starcia z Legionovią, będzie pracować zespół? Tych elementów jest sporo, zaznacza opiekun drużyny wrocławskich siatkarek.
Będziemy musieli w elementach, w których graliśmy dobrze, dalej kontynuować pracę, tak żeby te elementy utrzymać na dobrym poziomie, natomiast na pewno większą część czasu poświęcimy na, na pracę nad rzeczami, nad działaniami, które zawiodły nas w meczu z Radomką.
Najbliższy mecz ligowy Volley rozegra jedenastego grudnia w Legionowie, najbliższy domowy mecz natomiast siedemnastego grudnia z Pałacem Bydgoszcz.